Dzisiaj przybyliśmy na kolejny montaż. Jesteśmy teraz we Wrocławiu z takim pięknym widokiem. O, tutaj sąsiad ma też panele ładnie na korekcie kąta. Będziemy montować na blaszce trapezowej. Jednak tutaj konstrukcja będzie na ekierkach, bo dach jest bardzo płaski. Zrobimy to na wschód-zachód, po to, aby wykorzystać jak najwięcej miejsca dachu od wschodu. Tu już część konstrukcji mamy, bo to nie jest nasz początek montażu, tutaj już coś rozpoczynaliśmy, no ale ze względu na to, że tutaj był dach do poprawy, musieliśmy zaprzestać chwilowo montaż, więc po prostu pokażę Wam w tym nagraniu, jak robimy tą korektę kąta tutaj na ekierkach, w systemie jeszcze Solar Edge'a z optymalizatorami, więc to wszystko omówię dla Was, żebyście wiedzieli, jak to montować u siebie. No a tutaj tak wygląda część naszej konstrukcji, którą już zamontowaliśmy. Tam kolega się szykuje na busie, więc zaraz zaczynamy. Ok, zaczynamy powoli montaż. Jak zawsze na początku najpierw szukamy krokwi, w którym miejscu idą krokwie, aby wkręcać się w krokwie. Tutaj akurat, jeżeli chodzi o blachę trapezową, są specjalne takie mostki trapezowe, na których się montuje do takiego typu blachy. Jednak tutaj ze względu na tą blachę plus to, że będziemy mieli konstrukcję na ekierkach, postanowiliśmy wspólnie z inwestorem, że zamontujemy to na systemie dwugwintowym, czyli żeby się wkręcić w krokwie. Więc mamy pozaznaczone, w których miejscach. Na tą chwilę udało się bez odkręcania blachy. Po prostu spojrzeliśmy tutaj pod blachę, widać ładnie, gdzie idą krokwie, pozaznaczaliśmy sobie. Teraz będziemy starali się złapać górę tutaj, w którym miejscu idą krokwie, tak abyśmy mogli sobie wyznaczyć linię krokwi. Oczywiście zaraz może się pojawić informacja, że krokwie są krzywe czy coś. Jak najbardziej może tak się zdarzyć, że te krokwie są stare, mogą być nie do końca proste. Jednak będziemy starali się tutaj jak najbardziej wycelować w tę deskę. Poza krokwią mamy tutaj pełne deskowanie, które też złapie nam dwugwinta, jeżeli będzie taka potrzeba dodatkowo gdzieś tam zabezpieczyć. No, więc lecimy dalej z koksem. Okay, wyznaczamy sobie teraz śruby w miejscach krokwi na dwóch profilach, aby następnie włożyć ekierki, żebyśmy mieli wszystko równiutko co do krokwi, aby finalnie otrzymać taki ładny tutaj produkt. Ok, konstrukcję mamy całą ustawioną. Teraz zaczynamy sobie zaznaczać miejsca, gdzie będziemy kręcić śruby dwugwintowe, tak abyśmy się wstrzyli w krokwie, o którym wspominałem już wcześniej. Że jak ładnie to wszystko wygląda. Ja wiem, że jest dosyć ciasno, no ale klient sam chciał, żeby jak najwięcej zmieścić na tym dachu instalacji fotowoltaicznej, więc proszę bardzo. Piękna konstrukcja. Na razie zamontowana, jeszcze nie wypoziomowana. Pod prawie 14 kW modułów.
Sonex Energy 400 W każdy z optymalizatorami mocy Solar Edge'a. Tak to się prezentuje. Tu jeszcze będziemy docinać profile, wszystko ustawiać, żeby było jednej ładnej płaszczyźnie na sznurek. Piękny widok o zachodzie słońca. Jutro kolejny dzień przed nami, kolejna zabawa. Będziemy lecieć z tematem. Ok, kochani, dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Wiem, że to wszystko jest w jednym nagraniu, ale miło się tak przywitać. Więc tak, wczoraj nie zdążyliśmy pouszczelniać uszczelek, ale oczywiście o tym nie zapominamy. Używamy uszczelniacza dzisiaj bitumicznego dekarskiego i pędzelka do rozprowadzenia tej masy wokół uszczelki, aby nam było dużo łatwiej i lepiej, żeby tutaj wszystko przylegało do uszczelek. Więc ja się biorę do roboty. Za chwilę zaczynam uszczelniać wszystkie uszczelki. Następnie będziemy poziomować konstrukcję, przykręcać optymalizatory, ustawiać klemy i później przyjeżdża zwyżka, żeby podać nam panele tutaj na dach, bo jest dosyć wysoko. Tak jak mówiłem, uszczelniacza nie żałujemy. Rozprowadzamy go tutaj ładnie. Ten akurat jest taki fajny, nie jest jakiś za bardzo lepki, lejący się, więc ładnie nam będzie przylegał. Ok, pokażę Wam jeszcze, jak to poziomujemy. Od razu uprzedzam, jeżeli ktoś by chciał być czepliwy. Te uszczelki jeszcze nie są uszczelnione, bo postanowiliśmy uszczelnić je dopiero później, w momencie, kiedy już wypoziomujemy całą konstrukcję, żeby nie brudzić rąk i sznurka uszczelniaczem. I teraz tak, najpierw łapiemy sobie odpowiednią wysokość tutaj i tutaj do konstrukcji. Tak, na tych śrubach skręcamy w taką samą odległość. Następnie rozciągamy sznurek z jednego końca do drugiego, z jednego końca do drugiego i ustawiamy każdą ekierkę po kolei do sznurka. I mamy idealny, piękny stół. Tutaj już część konstrukcji jest wypoziomowana. Została nam sama końcówka tutaj. Ok, po uszczelnieniu uszczelek wzięliśmy się za kręcenie optymalizatorów. Tutaj dajemy optymalizatory Solar Edge'a. Są to optymalizatory, które obsługują dwa moduły naraz, więc tutaj jest ich troszkę mniej. Dwa panele podłączamy pod każdy. Ze względu na to, że są zacienienia, mamy wschód, zachód, jeszcze dodatkowo na zachodzie konstrukcja na wschód, zachód. Wspólnie z klientem właśnie postanowiliśmy, aby zamontować te optymalizatory Solar Edge'a, aby miał jak najlepsze zabezpieczenie, żeby miał podgląd do całej instalacji, żeby czuł się pewnie bezpiecznie, a zarazem jak najlepszą wydajność ta cała instalacja miała, żeby wiemy, o co chodzi. Tutaj, żeby na zacienienia nie miały wpływu tak też na siebie panele. Więc tak to tutaj wygląda. Za chwilkę skończymy kręcić wszystkie optymalizatory. Tu jeszcze drugą stronę mamy do porobienia troszkę, bo tam brakuje kilku profili, które musimy podokręcać. Tu już jest ustawione wszystko, uziemiona instalacja. A, co ważne, zaraz będziemy też uziemiać tutaj instalację, łączyć wszystkie te profile ze sobą razem przewodem uziemiającym FI 16, tak aby to faktycznie miało ręce i nogi wszystko. No i co? Za niedługo przyjeżdża zwyżka, będziemy rzucać panele. Wspominałem Wam, że Na jedną instalację minimum 10 kW idzie około 2 uszczelniaczy. Tutaj mamy w sumie 22 kW, więc wjeżdża kolejny, tym razem uszczelniacz kauczukowy dekarski przezroczysty. Ok, kolejne godziny na montażu za nami. Panele mamy tutaj wrzucone, całe 45 sztuk modułów wleciało na dach. Konstrukcja jest, jak widzimy, uziemiona. Tutaj ładnie wszystko połączone. Pętla jest zniwelowana. Poszliśmy sobie tutaj przewodami, tu ładnie, pięknie i tutaj do końca. Tu zamykamy nasz obwód. Przed nami teraz będzie wrzucanie klem na konstrukcję po to, abyśmy później, jak już tylko położymy panele, to od razu możemy je dokręcać. Więc zawsze warto pamiętać o tym, żeby najpierw sobie przygotować klemy. Oczywiście wszystkie odmierzamy odległość jak moduły, tak żeby nam żaden nie przeszkadzał później w kładzeniu panelu na konstrukcji. I co ważne, nie zapominamy o blaszkach uziemiających. Proszę bardzo, żeby nie było, że jestem gołosłowny, mamy blaszka, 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 wszędzie blaszki, słuchajcie, w każdym pod każdą klemą mamy blaszki, ładnie, żeby nam się tutaj wszystko uziemiało, każdy panel był, żeby był uziemiony. Blaszka ma tutaj takie właśnie ząbki, które przebijają się przez ten lakier, który jest na module, na ramie modułu, po to, aby po prostu był jak najlepiej uziemiony. Tak to wygląda. Proszę bardzo. A tak oto pierwsze moduły podwieszone tak się prezentują. Przewody podwieszone ładnie. Oczywiście patrzymy tutaj z tyłu na tą tylnią linię. Tutaj trytki mamy tylko jeszcze do podcinania. Nadmiar trytek, ten co został. A tak to wygląda z góry. Proszę bardzo. Proszę bardzo, nie zwalniamy tempa. Idziemy dalej. Zaraz leci tu moduł, tu, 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 tu. Robimy drugą stronę, a później lecimy tam. Dobrze, już końcówka przed nami. Powoli zaczynamy kończyć. Tutaj mamy pięknie podwieszone przewody. Panele położone już prawie wszystkie. Tu nam zostało 6 modułów. No i dół mamy tutaj skończony. W niektórych miejscach gdzieś tam jeszcze przewody mamy do popodwieszania, gdzie widać plastiki do pozakładania. Tutaj korytka, zrobimy takie aluminiowe, specjalne korytka na przewody, że jak będziemy kominem spuszczać później przewód solarny, przewody uziemiające. To wszystko tu będzie ładnie, nie będzie leżało na dachu, tylko będzie wszystko zabezpieczone, te przewody, tak? Aby ta instalacja faktycznie była bezpieczna. Tutaj te profile podocinamy, wszędzie te plastiki pozakładamy na koniec, aby to ładnie wyglądało. Więc tak się powoli tutaj prezentuje nasza instalacja 22 kW. Ok, więc panele mamy wszystkie położone.
Proszę bardzo. Góra jest położona, cała korekta kąta. Teraz będziemy zajmować się tutaj docinaniem tych profili. Te już są podocinane. No i na dole profile również już są podocinane. Przewód jest już puszczony kominem wentylacyjnym tutaj, który jest przygotowany specjalnie pod to. Oczywiście ten peszel przymocujemy tutaj sobie, polecimy w dół i tutaj w korytku tym takim, co Wam mówiłem, będziemy mieli ten przewód. No i tutaj tak samo dwa korytka pójdą, aby przewody pochować, a i tutaj mamy przewody, które też pójdą w korytku. Wybaczcie za ten palec, ale najłatwiej tak gdzieś tam zwizualizować dłonią, więc tak to się prezentuje. Jak na koniec pokażę Wam jeszcze fajny końcowy efekt całej pracy. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam za to, że oglądacie to nagranie, że obserwujecie nasz profil. Słuchajcie, właśnie instalacji tutaj na dachu dobiegł czas końca, więc tak to się prezentuje wszystko. Mamy tutaj korektę kąta. Proszę bardzo. A tutaj wszystko na wschód. Puszczona instalacja. Łącznie 22 kW. Panele 400W firmy Sonex Energy, bardzo fajnej jakości moduły w Shingledzie, w technologii Shinglet. Do tego optymalizatory Solar Edge'a, optymalizatory, które obsługują, jeden optymalizator obsługuje dwa moduły. I tak to się tutaj prezentuje. Mamy całą instalację na Solar Edge'u. I tak tutaj przewodów nigdzie nie widzimy, nigdzie nie wiszą. Wszystko zabezpieczone, uszczelki posylikonowane. Tutaj tak, przewody puszczone w peszlu i dodatkowo jeszcze w takich korytkach tutaj puściliśmy, żeby nie leżały bezpośrednio na dachu. Tak to tutaj wszystko wygląda. Profile zakończone tutaj dodatkowo plastikami takimi, żeby to też estetycznie i bezpiecznie było dla klienta w późniejszym użytkowaniu. Więc z naszej strony tutaj to wszystko. Jeszcze staram Wam się pokazać, jak to wygląda instalacja od strony elektrycznej, czyli jak będzie powieszony falownik z zabezpieczeniami, żebyście wiedzieli, jak to też móc u siebie zamontować. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, polubić, dać kciuka pod naszym filmikiem, aby zwiększać szanse na dotarcie do jak największej liczby fanów fotowoltaiki. <laughs>